Cześć! Ja nazywam się Grzegorz Brudny i w tym krótkim nagraniu opowiem Ci, w jaki sposób, mimo moich pięćdziesięciu pięciu lat i niekoniecznie zdrowego stylu życia, nie brakuje mi energii, nie czuję przemęczenia, jestem pełen sił witalnych i nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem chory. Jeśli i Ty chciałbyś podnieść jakość swojego życia i zdrowia na wyższy poziom, wysłuchaj mnie do końca. Nasza odporność nie ma płci ani wieku. Nie zależy też od naszej inteligencji, a jednak wiele osób, niezależnie od tego, ma poważne problemy związane z brakiem odporności i utrzymaniem swojego ciała w dobrej kondycji. Ja sam, będąc jednocześnie właścicielem małej firmy, redaktorem lokalnej gazety i informatykiem na etacie, często miałem problemy ze zdrowiem. Przeziębienia, grypy, bóle barku związane z wielogodzinną pracą myszą przed komputerem były na porządku dziennym. Ale od kilku już lat nie wiem, co to wizyta u lekarza, a kowida przechodziłem dwa dni. O wiele bardziej złożony problem miała moja żona. Kiedy ją poznałem, była w trudnym życiowym momencie. Stres, niechęć do jedzenia czegokolwiek spowodowały, że ordynator naszego szpitala zalecił jej transfuzję ze względu na silną anemię. Wtedy właśnie pojawił się przyjaciel, który podpowiedział nam, jak w prosty i naturalny sposób stosunkowo szybko możemy podnieść parametry krwi. I tak się stało. Z tygodnia na tydzień wyniki zaczęły się poprawiać, były coraz lepsze i w efekcie transfuzja nie była potrzebna. Od tamtego czasu baczniej przyglądam się sobie i poszerzam swoją wiedzę na temat tego, jak funkcjonuje nasze ciało, począwszy od najmniejszej jego cząstki, jaką jest ludzka komórka. I dzisiaj już śmiało mogę stwierdzić, że większość naszych problemów zdrowotnych można przypisać naszej diecie, a głównie niedoborom składników odżywczych, witamin, minerałów, antyoksydantów, irydoidów, a to one są niezbędne do tego, aby nasze ciało było w dobrej formie. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak wszechświat. Składa się z bilionów żyjących i pracujących w idealnej symbiozie i harmonii komórek. I to one właśnie sprawiają, że jesteś poruszającą się i potrafiącą odczuwać istotą ludzką. Każdy z nas jest zbiorem różnorakich organów, tkanek, systemów, które świetnie ze sobą współpracują, a wszystkie te elementy składają się właśnie z komórek. Te maleńkie formy życia są jakby cegiełkami, z których zbudowane jest całe twoje ciało. I to dzięki komórkom realizuje ono swoje funkcje. Każda komórka pracuje niezależnie, ale łączą, łączy się w zespoły, które koordynują pracę poszczególnych narządów twojego ciała, twojej śledziony, twojej wątroby, twojego serca i tak dalej, i tak dalej.
Badania naukowe potwierdzają, że jeśli komórka zachowuje się zgodnie ze swoją naturą, będzie gwarancją naszego zdrowia. Zastanówmy się zatem, czy jeśli sam będziesz stymulować pracę komórki do wykonywania odpowiednich zadań, to twoje życie będzie długie i zdrowe? Co może tobie i nam wszystkim w tym pomóc? Jak zapewne się domyślasz, jednym z najważniejszych czynników, który pomaga nam osiągnąć doskonałą odporność i dobre zdrowie, jest oczywiście odpowiednie odżywianie. Dzisiaj już doskonale wiem, że mimo iż staram się jeść dużo świeżych owoców i warzyw, unikam przekąsek zawierających puste kalorie, unikam wysoko przetworzonej żywności, to wiem, że w kraju tak uprzemysłowionym jak na przykład Polska nie mają już one tej samej wartości odżywczej, co jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu. I najprościej mówiąc, nie służą mojemu ciału. Powiem Ci więcej. Produkty spożywcze, które kupujemy, osłabiają Twój układ odpornościowy, zabierają Ci energię i powodują stres w każdej komórce Twojego ciała. Zwykliśmy mówić, jesteś tym, co jesz. Ale obecnie w dobie potężnych zanieczyszczeń gleby, powietrza, wody, bardziej trafne wydaje się twierdzenie, jesteś tym, co wchłaniasz. Niestety nigdy nie dowiesz się i nie będziesz wiedzieć, co wchłaniasz z otoczenia i co z twojego pożywienia zostanie wykorzystane jako niezbędne paliwo dla twoich komórek. I w momencie, kiedy uzmysłowisz sobie, że takie miejsce jak to na obrazku, gdzie przez całe wieki produkowano naturalną, wartościową żywność, praktycznie już nie istnieją i że te oazy dobrego jedzenia wyparte zostały przez wielkie gospodarstwa rolne, gdzie normą jest stosowanie pestycydów, herbicydów, zrozumiesz, że nawozy zwiększają tempo rozwoju roślin, ale jednocześnie skracają czas wytwarzania przez nie mikroelementów, składników odżywczych, których potrzebujemy. Rośliny przestają też wytwarzać naturalne substancje, na przykład irydoidy, które chroniły je przed zagrożeniami zewnętrznymi. A obecne intensywne techniki uprawy powodują, że ziemia staje się jałowa, a to powoduje deficyt składników odżywczych i witamin w roślinach, które spożywamy. I pewnie zgodzisz się ze mną, że dzisiaj ważne są tylko duże plony, a owoce i warzywa, żeby miały piękny wygląd. Ich wartość odżywcza zarówno dla producentów żywności, jak i sprzedawców wydaje się już nie mieć znaczenia. A lekarze często nie łączą tych faktów z objawami swoich pacjentów, którym niedobory w odżywianiu komórkowym utrudniają normalne funkcjonowanie.
Chociaż wiemy już na pewno, że zwiększona podatność na stres, przemęczenie, infekcje oraz wzmagające się objawy takie jak uczucie niepokoju, bezsenność, osłabienie, skurcze mięśni, bóle, dolegliwości ze strony układu pokarmowego, tachykardia, zawroty głowy, migreny, złe samopoczucie czy nawet depresja w większości mogą pochodzić właśnie z niedoborów w odżywianiu komórkowym. A ty sam nie jesteś w stanie wykryć niedoborów w odżywianiu komórkowym, ponieważ nie odczuwasz niczego, co przypominałoby głód. A ten brak w naszej świadomości stwarza poważne zagrożenie nie tylko dla twojej odporności, ale i dla twojego zdrowia i życia. Zapamiętaj, że jeśli nie dostarczysz swojemu ciału tego, co jest mu potrzebne, a dokładniej nie dostarczysz komórkom niezbędnych składników odżywczych, to nie ochronią cię one przed toksynami, wirusami, grzybami, a w efekcie przestaną robić to, do czego zostały stworzone. Komórki nie wyprodukują też dla ciebie odpowiedniej ilości energii albo będą wykorzystywać ją mało efektywnie, a z upływem czasu te braki i niedobory spowolnią i rozregulują wszystkie ważne procesy, które się w twoim organizmie dzieją. dziesięć lat temu takie zaburzenia natury biochemicznej były przyczyną aż osiemdziesięciu dziewięciu procent wszystkich zgonów w Polsce. Chcesz wiedzieć, co możesz zrobić, by zwiększyć szanse na superodporność i zdrowe życie? Teraz już znasz odpowiedź. Samodzielnie możesz zwiększyć szanse na życie w zdrowiu, poprawiając kondycję swoich komórek. Wystarczy, że dasz im to, czego one potrzebują, a potrzebne im są odpowiednie składniki odżywcze. Nasze ciało to doskonała maszyna. I jeśli tylko dostosujesz swój styl życia i sposób odżywiania do potrzeb swoich komórek, to dzięki wspaniałym procesom biochemicznym, które się wewnątrz nas dzieją, dajesz swojemu ciału możliwość samoregeneracji i samoleczenia. A to ma diametralny wpływ na, nie tylko na jakość twojego życia, ale i na jego długość. Zaufaj, że najlepszym lekarzem jest twoje ciało. To ono podejmuje właściwe decyzje i zwykle się nie myli. Z lekcji biologii pewnie pamiętasz pojęcie mitochondrii. To one właśnie są siłą napędową naszych komórek. Są jak elektrownie, które produkują energię dla komórki i wszystkich organów oraz tkanek, które żyją w twoim ciele. Jeśli martwisz się o swoją odporność i zdrowie, powinieneś dostarczyć mitochondriom, a także błonie komórkowej, która ją otacza, to, co jest im potrzebne.
Oczywiście wszystkie te składniki możesz pozyskać, stosując zróżnicowaną dietę, ale przeszkody w ich dostarczaniu, o których mówiłem wcześniej, sprawiają, że jest to zadanie arcytrudne, ponieważ przemysłowy kompleks spożywczy zanieczyścił nasz system żywnościowy i większość tego, co dziś konsumujemy, ledwo można uznać za żywność. A dodatkowo strach, w którym obecnie żyjemy, wywołuje stres, który oprócz zanieczyszczeń również osłabia funkcję naszych komórek. Dla mnie już od wielu lat i dla wielu osób na całym świecie również idealną ścieżką regeneracji naszego układu odpornościowego i dobrego samopoczucia w ogóle jest owoc, który rośnie w strefie podzwrotnikowej i nazywa się Morinda citrifolia, czyli noni. Najobfitsze w składniki odżywcze owoce rosną na odległych, nieskażonych przemysłem wyspach Polinezji, gdzie roślina ta korzysta z zasobów żyznej, wulkanicznej gleby, ma czystą wodę i słońce, które operuje tam przez niemal cały rok. Przez setki lat roślina ta była wykorzystywana przez Polinezyjczyków głównie jako źródło zdrowego pożywienia, świetny środek przeciwbólowy i lekarstwo na wiele dolegliwości. Szczególnie korzystne dla komórek naszego układu immunologicznego i odporności, zarówno tej wrodzonej, jak i nabytej, są związki biochemiczne znajdujące się w owocu noni poddanemu procesowi fermentacji. Ówcześni mieszkańcy Polinezji robili coś takiego, że umieszczali owoce noni w skorupie kokosa i wystawiali na działanie słońca. Tak powstawał ich życiodajny nektar, dzięki któremu utrzymywali świetną tężyznę i zdrowie przez długie lata. Wracając jednak do Twojego i mojego układu odpornościowego, który na co dzień wykonuje jedne z najbardziej złożonych funkcji w naszym ciele i stale się uczy, wysyłając odpowiednie narzędzia do walki z pojawiającymi się w trakcie naszego życia patogenami, już teraz możesz zadbać o to, by wszystkie komórki Twojego układu odpornościowego, ale i również innych układów były w przewlekle dobrej kondycji. Wystarczy, że wzmocnisz je fitoskładnikami zawartymi w owocu noni. A tych cennych dla naszego ciała związków, które do dnia dzisiejszego wyizolowano z noni, jest ponad trzysta. W licznych badaniach in vitro i in vivo wykazano, że znajdujące się w Morinda citrifolia, czyli w naszym noni, substancje wywierają wyraźne działanie farmakologiczne, mogące znaleźć zastosowanie w terapii wielu chorób i zaburzeń.
Ponadto udowodniono, że związki zawarte w owocu noni posiadają właściwości antybakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze, przeciwpasożytnicze, przeciwzapalne, przeciwbólowe, immunostymulacyjne, przeciwnowotworowe, hipotensyjne, hipoglikemiczne, antyoksydacyjne, hepatoprotekcyjne, wpływają korzystnie na układ sercowo-naczyniowy i pomagają redukować otyłość. Amerykański biochemik John Wadsworth, zwany ojcem superżywności, który wprowadził na światowy rynek sok z wyciśniętego owocu noni, nie z suszu noni, jak to robi wielu producentów, stworzył nową, najbardziej wartościową formułę, jak wspominałem, wykorzystywaną od wieków na wyspach Polinezji. I obecnie możemy już spożywać to, co dla każdego z nas jest niezbędne. Superżywność w postaci sfermentowanego nektaru noni. Ja sam spożywam ją każdego dnia i od wielu lat z małymi przerwami. I jak wspominałem wcześniej, mimo niecałkiem zdrowego stylu życia, czuję się doskonale. Traktuję to jako żywność, nie, niezbędne pożywienie, którego nie jestem w stanie pozyskać, robiąc zakupy w sklepie. A samo wypicie soku zajmuje mi dwie trzy minuty w ciągu dnia i ogranicza się do wypicia właśnie soku, który dzięki dziesięcioprocentowej zawartości winogron i jagody smakuje wyśmienicie. Jeśli zatem chcesz nie tylko wzmocnić swój układ odpornościowy, ale potrzebujesz też szybszej regeneracji, chcesz mieć więcej energii i sił witalnych, potrzebujesz wyregulować ciśnienie krwi i ustabilizować poziom cukru, potrzebujesz detoksykacji ciała, chcesz zmniejszyć swój niepokój i stres, mieć mocniejsze kości, zdrowszą skórę, włosy, paznokcie, potrzebujesz lepszego skupienia, lepszej jasności umysłu, to wiedz, że wprowadzając do swojej codziennej diety i swojego ciała dobrą, probiotyczną żywność, wzmacniasz swój układ odpornościowy i będziesz cieszyć się lepszym trawieniem, pozbędziesz się candida, zauważysz zmniejszenie problemów skórnych i będziesz mieć wyższy poziom energii. Prawdopodobnie będziesz również w stanie schudnąć, a potem utrzymać właściwą wagę ciała. Jeśli zatem Twoje dobre zdrowie leży Ci na sercu, zaplanuj naszą wspólną rozmowę i kliknij w link poniżej. Do usłyszenia. Cześć!